Na sor przyjeżdża wnuczka sześćdziesięcioletniego pacjenta, Dagmara Graczyk, która bardzo martwi się o dziadka. Student realizuje swój plan poderwania dziewczyny.
Taka piękna dziewczyna robi w takim miejscu.
To niby do mnie?
No tak, od razu cię zauważyłem, jak weszłaś. Dobrze, że nie jestem tutaj na serce, bo chyba by mi eksplodowało.
A te teksty to skąd? Podręcznik dla weekendowych podrywaczy?
No i na inne dziewczyny działają.
No to stosuję je na inne dziewczyny.
No ale słuchaj, ja szukam tej wyjątkowej, niebanalnej, no i proszę, oto jesteś. Słuchaj, może pójdziesz ze mną na kawę? Pokażę ci, że pod tą piękną buzią kryje się też dobre wnętrze.
E, wiesz co, dzięki, ale śpieszę się. Przywieźli tu mojego dziadka i strasznie się o niego martwię.
Aha, a co się z nim stało?
Zemdlał, wiesz, leczy się na ciśnienie, ale oczywiście nie da sobie powiedzieć, że powinien uważać. Cały czas rzekoty z jakimś swoim sąsiadem. Ale nigdy go nie poznałam, a z tego, co mi się wydaje, to obaj są siebie warci. No to lecę.
O, coś czuję, że jeszcze przeznaczenie nas ze sobą połączy.
A w sumie, skoro połączenie, <laughs> przeznaczenie już nas połączyło, to może wiesz, gdzie jest sala segregacji, bo dziadek mówił, że... O, patrz, dzwoni.
Mm.
A, tak, na Biskupińskiej już. Gdzie? A, na tomografii. Dobra, to ja już do ciebie idę. O, dobra. Przepraszam bardzo, gdzie się robi tomografię?
Tak? W tamtym korytarzu. Mogę zaprowadzić, bo idę w tamtą
Dobrze.
No to ja się nie żegnam.
stronę.
Dziewczyna nie wie, że spotkanie z dwudziestojednolatkiem, który bardzo jej się spodobał, nie było przypadkowe, a chłopak jest sąsiadem jej
Ale mnie przestraszyłeś. Coś poważnego?
Będzie zaraz lekarz panią porozmawia na sali, dobrze?
dziadka.
Drobiazg, to tylko nerwy.
Błagam tylko mi nie mów, że znów pokłóciłeś się z tym twoim sąsiadem.
To on zaczął.
Dziadku, czy to się kiedyś skończy?
Dobrze.
Przecież ja mu nie będę ustępował.
Spokojnie, proszę przejść na łóżko.
A, jesteście siebie warci.
Proszę, niech pan przechodzi.
Ty mu robisz na złość, on tobie. Panie doktorze, jesteście siebie warci.
Tak?
Co dolega mojemu dziadkowi?
Dzień dobry. No, stracił na chwilę przytomność, dlatego musieliśmy wykonać tomografię komputerową głowy, która na szczęście w obrazie głowy nie wykazała niczego niepokojącego.
Proszę się podnieść jeszcze. Proszę bardzo.
Wszystko wskazuje na to, że jest to epizod nadciśnieniowy. No widzi pan, stres i nerwy nie służą panu.
Wszystko przez tego gałgana. Non stop psuje mi krew. Przecież to młody powinien ustąpić starszemu. Prawda, doktorze? Niech pan mnie poprze.
Ja nie będę się wtrącał w wasze prywatne sprawy.
Z dziadkiem tak zawsze. Gorąca krew, ale serce dobre. A ty? Z kim się tu już zdążyłeś pokłócić?
Jak to z kim? Przecież ten obibok tu jest, ten student.
Proszę pana, gdyby nie on, spadłby pan ze schodów. Poza tym to on pana tutaj przywiózł.
Dziadku, to prawda?
A wielkie mi co?
Proszę pana, tak czy inaczej, bez badań pana stąd nie wypuszczę.
To idź, wnusia, zjedz coś, napij się. To potrwa.
Dobra, to zadzwoń.
Zadzwonię.
Dziadek jest trudny. Próbowałam z nim rozmawiać, ale bez skutku. Ten sąsiad? Co to za jeden? Jak można tak uprzykrzeć życie starszej osobie? Szkoda, że dziadkowi nie trafi się taki fajny lokator, jak ten chłopak, którego dzisiaj spotkałam.